Hej, hej kochani, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Za tą ostatnią wygraną wzięłam sobie zdrapeczki. Dwie nadrapałam. Tutaj już mamy pewniaka. Tutaj o, już jakieś 3 funty będzie. Tutaj nadrapałam ten środek, bo to szybciej pójdzie, ale tutaj nic niestety się nie znalazło. Tu brakuje jednego i gdzieś jeszcze jednego brakowało. Nie pamiętam. Skleroza nie boli. A i tu, ale niestety nie było. Zaczniemy od maluszka. Cały wkład to 15. Zobaczymy, co nam się tu wykoci. Nie było piesków. Kurde, wzięli wszystkie, już powybierali, bo odgapili ode mnie. Mamy 10 tysięcy. Trzy takie same kwoty musimy znaleźć. No jest 1000. Tu mamy 50, 5, 20 i będzie lipa 100, 20 i 10 tysięcy, czyli nic. Tu musimy znaleźć paluszki, a mamy bank, czyli żegnam Gienia, do widzenia. Weźmiemy raz, dwa te. Mam nadzieję, że widać. Mam nadzieję. Trzymajcie kciuki. Leżaka szukamy. O, jest od razu. Co by nam się tu... Mgła jest dzisiaj. A propos prognozy pogody. Niby ciepło, ale wilgotno. Szukajcie drugiego. Nie ma drugiego leżaka. Sama będę leżeć pod parasolem na leżaku. Jest parasol. O, są dwa. To jak to będę z kimś na jednym leżaku leżeć? Pod dwoma parasolkami? No co wy? Jest ticket. Jeden. Będę jechać autobusem sama. Dobra. O. Paszport. Gdzie jest paszport? Tu jest paszport. Tak. Później mamy palmy. No, będę tak wygrywać, to mi w końcu palma odbije. Jedna. No jedna. No dobra. O, i słoneczko, palma. Miód malina. Jak to mówi nasz Michaś. Drugiego nie ma. No, dziwne by było, żeby były dwa słońca. No ale pomarzyć można. Ślimak, muszla. Schował się, bo zimno. Muszla została. Później mamy walizkę. O, walizka jest też jedna. Dobra, może być. Zmieszczę się do jednej. Później mamy funciaka. Gdzie on jest? A, tu jest.
Patrzę, patrzę i widzę. Czy widzicie? No kapelusz to raczej wskazany jak takie słońce, ale gdzie on jest? No widziałam, o widziałam, dobrze. Jeden, nie będzie na zmianę dwóch. Trudno. O, jest moje ulubione kółko. Chociażby mi się przydało, bo pływać nie umiem. Przez całe życie się nie nauczyłam. Mamy gogle. Okej, drugich nie ma. Mamy rozgwiazdę. Może ją znajdziemy tam gdzieś po drodze. O, są krabiki. O, nawet dwa, wypowiedziałam sobie, że są dwa. O, wszędzie brakuje. Okej. No i za wszystko trzeba zapłacić. Niestety banknoty. Nie ma nic darmo, no nie. O, są drugie okulary i dają linię. Super, mamy pierwszą wygraną. Drugich nie ma. Żeby tak druga wygrana była, nie ma. No i są płetwy. Jedne. Okej. Będzie fajnie i będziemy jeszcze grać na gitarze, no patrzcie, ale będzie nam wesoło. Super, bardzo mi się to podoba. Ale się zaśmieciło. Dobra, mamy wygraną. Zobaczymy ile. 3. No 3 razy 1. Oczywiście, bo bez tego to ani rusz. No ale taka wyprawa może być. Dobra, mamy już jedną wygraną. Poszukamy tutaj skarbów naszych. Śpieszę się, bo muszę gdzieś szybko iść. Nie wiem, gdzie to jest. C1. Oj, lupka. No i babsko mi tu zgięło, no. Będzie mi się tu źle drapać. To babina D6. Będzie coś? O, będą monety. Monety, monetki. B6. No tak, wszystkie 6. O, są drugie, będą trzecie. 4 dychy by wpadło. Fajnie by było. C5. O, ale są banknoty. No i nie mogę tu tak drapać dobrze, bo zgięte jest. F6. O, jest skrzynia. Dobrze, B2. Jest czapa, no jak żeby inaczej. D5. Oj, 5 tu jest. Jest worek nieodzowny. F5. Tutaj. Mamy rulonik. Tam dalej już nic nie ma. D1. Jest druga czapa.
C6. Jest drugi worek. C2. O, znowu tu dają. O, jest moje ulubione cmentarzysko. No nie mogę bardziej wydrapać, bo tu zdrapię symbol. Bo wzięła i zgięła. D3. Jest drugi rulon. Tak? Drugi, drugi, zgadza się. Już mi się w oczach mieni. A 4 zobaczę. B5. Jest druga skrzynia. D2. O, jest bombka. I co będzie pustak? E4. Są następne banknoty. No nie mogę tu tak drapać, widzicie? I ostatni F3. Mamy budki, czyli mamy pustaczka. Mamy raz, dwa, raz, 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 dwa. Skrzynie, gdzie ta skrzynia? Dwie, worki dwa, monety jedne, cmentarz jeden, czapy dwie, lubka jedna. Dobra, mamy pustaka, ale tutaj mamy już pewniaka, może nam coś jeszcze dojdzie. Linii żadnej nie ma. 44 brakuje, tu 75 brakuje. Trzymajcie kciuki, może coś wpadnie więcej. 33. Ale 33, o nie widzicie, 33 nie ma. Już się skończyło. 37 mamy tu. Specjalnie dają po bokach, żeby tu nie było linii. 31, 31 nie ma. No i 51 jest. Ale linii dalej nie ma. I pewnie nie będzie. A, czekajcie, bo nie tu nie sprawdziłam. Nie, nie ma. 40. 40, 40 nie ma. Albo ja nie widzę. 41 jest 50, dobra. 44 jest jedna linia. No więcej to na pewno nie będzie. Tu 44 nie ma. I 26 nie ma. Tu nie ma. Tutaj też nie ma. I tak jak mówiłam, 63, no dalibyście 17. 63 nie ma, 53 jest. I ostatnia 2. A 2 jest tu.
Czyli brakuje tu 50, 75. Bo jedna linia jest. No zobaczymy, co tu będzie. 3. Wow, 12. No to proszę. Widzicie? To już mamy 20. Tfu, jakie 20? Co ja wygadywam? Ile tu było? A, 3. No to mamy 15, czyli zwrot. Jakby tu tak wpadło chociaż, ale to by musiało wpaść 5. Ale wątpię, czy tu coś wpadnie. No ale zobaczymy, spróbujemy. Szukamy L. Mamy L. Trochę długawo dzisiaj będzie, ale tak mi się wzięły te zdrapki. F szukamy. F, F, F. Co, nie ma? Albo ja nie widzę. A nie, jest. O, ślepa z przyzwyczajenia. Szukamy O. Mamy O. Tu też. To tak nie można tego zdrapać do końca. Dobrze, kochani, idźmy. O J. O J to tu rzadko kiedy jest. W angielskim. Mamy N, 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 N. Oj, H chciałam zdrapać. Mamy N. No patrzcie, nie mogę zdrapać do końca. No ale narobili. No dobra, wiadomo, że tu jest V. Gdzieś chyba widziałam, albo mi się zdała. A nie, to, a nie, dobrze widziałam. No do połowy tylko można zdrapać. Y. Y, Y, Y nie ma. Nie widzę. H. H widziałam. Ale jedno. No dobra, nie, to nie. P, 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 jest P. Ale też tylko jedno. X był, jest taksi. To wiadomo, że X będzie. R. No też nie mogę całego zdrapać, tylko jedno. O, tu było P, jeszcze jedno. Jedno po drugim i ślepota nie widzi, no nie wiem. Co szukamy? R, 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 nie ma. No to może U, jest U. No też nie mogę całego zdrapać. Nie ma. I ostatni rządek C. Jest C. Jedno. Ok, A. A, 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 tylko jedno. Jak trzeba. O, teraz E. E, E, E. Tu mamy E. Tu mamy E. I się skończyło E.
G. To mamy tu. Też jedno. No i będzie lipa. Q nie ma. W. Jest jedno jak zwykle. No dobra, nie ma to nie ma. Grunt, że mamy już drapanko za free. Sprawdzimy jeszcze tu, może coś tu dadzą. Chociaż rzadko kiedy tu coś jest. Skrzynia. Gdzie ta skrzynia? A tu. Jest skrzynia, no może bliżej jakoś. Coś się mi brzydko przydrapało. Mamy kurale. Kurale są aż tu, na drugim końcu. Okej. Mamy piścionek. Odbronka. Ta piosenka kiedyś była. Ja tak dzisiaj drapię dziwacznie. Śpieszę się i dlatego. Jest VIP. Tak. Super. Teraz będziemy coś otwierać. Okej. A, już nie ma. Się rozpędziłam. Jest czapa. Może jakieś monety dacie. Kurczę, fajnie by było. Nie, dali banknoty. Mhm. Kurona. O, może gwiazdka. Już nie chcę tej z nieba, ale nawet ta mogłaby wpaść. Ale mamy diamenta. I tak będzie teraz brakować. Tu, tu, tu. I pewnie jeszcze dadzą to. Tak? O, zgadłam. No widzicie. No ale to nic. Nie ma to nie ma. Mamy 3 przegrane. Ojejku, ręka mnie boli. Jest zmiana pogody, mnie ręka boli. Ale tutaj mamy 3, a tu mamy 12, czyli 15 wygraliśmy. Super, bardzo się cieszę. Myślę, że Wy też, bo było przynajmniej coś oglądać. Nie było pustaków. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Życzę miłego dnia, wieczoru, poranka i nocy. Pa!